Kolejne piękne sierpniowe popołudnie z tak piękną pogodą, obok której nie było można obejść obojętnie. Więc postanowiliśmy wyskoczyć na ryby z wielkimi nadziejami. Mieliśmy ze sobą kukurydzę, czerwone robaki, troszeczkę zanęty i bardzo duże nadzieje i ambicje na jeszcze większe ryby. Więc co? Dojeżdżamy powolutku do stawu. Pogoda, tak jak wspomniałem wcześniej, idealna. Więc co? Zaczynamy. Miejmy nadzieję, że będzie ciekawie, a zdradzę, że będzie.
Opowiedz no, na co dzisiaj łowisz?
Na grunt.
Oj, coś pikło.
Jest gruntówka. Zanęta taką, co pokazywałem, oczywiście na szortsie.
I co jest w środku w niej?
Kukurydza. Zanęta taka. Już jej nie pokażę, bo wyrzuciliśmy ją.
No, na szor- szorca puścimy w międzyczasie.
I lip aromat ananasowy.
Mhm. I na jaką wędkę łowisz, powiedz?
Fiderową, ale jest zrobiona na grunt.
Mhm.
Kołowrotek nowy, nowy, jak nie wiem z jakiej firmy.
<laughs> Jakiś. No i gdzie masz zarzucone? W które miejsce?
Tam bardziej daleko.
Bardziej na lewo, nie?
Bardziej w krzaki.
I co masz na y, haczyku?
Kukurydza.
Mhm.
Podobne do tych.
Mhm. I co jesz teraz?
Bułkę, ser, szynkę.
<laughs> Elegancko. Czekamy na rybę. A ja sobie zarzuciłem na spławik. Nie wiem, czy będzie widać. No, ciężko troszeczkę. Ale już nie ma takiego wiatru jak ostatnio. Zobaczymy, co będzie.
Mhm. Ale ładny. To dawaj go tu z tyłu. Mm. Biorę miarę.
Leszczy odhaczył. Chodź na miarę. Od razu miarę.
Idę, idę.
Leszczy odhaczył. Albo napiszcie w komentarzach, co to jest.
No połóż na ziemię. Chodź. O, trzymaj, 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 trzymaj go.
Łe, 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 łe.
Trzymaj, trzymaj.
Skubany.
Ale żywy. Dobra, ile on ma? Tamten miał dwadzieścia cztery, o ten ma dwadzieścia pięć, Wojtek.
Jeszcze cztery.
dwadzieścia pięć, dobra. No to co, wypuszczamy.
Na gruntówkę, na kukurydzę.
No, ładny. Pięknie. Poszedł, umyj ładnie rączki.
I ten zestaw, co
I co, lecimy dalej?
zaciągałem. Łapeczkę.
O.
Jeszcze na taką, taką ciemną, co możecie zobaczyć w, w, w dzisiejszym filmiku.
O. Uważaj tylko na haczyk. Głęboko wciągnęła? To czekaj, ja, ja ci pomogę wyciągnąć.
Głęboko, tata.
Czekaj.
Mierzymy.
No. Wiesz, ile ma?
Wymiarówka.
No takie czternaście będzie miała, nie? czternaście, piętnaście. No to wpuszczaj.
Piętnastka. Wymiarówka.
Hmm. Puszczasz? Ej Wojtek, mam branie na drugiej, dobra? Wpuszczaj, wpuszczaj szybko. Tutaj. No, wpuszczaj.
Myślałem, że połknie.
Okej, lecimy dalej. O, coś większego.
Ale to jest ładny las.
Leszczyk? Nie, to nie jest leszcz, to płotka jest, ale ładna. Mhm.
No to już mamy dzisiaj trzy gatunki, dwa gatunki.
Mhm.
Dwie płotki.
Głęboko wzięła?
Mm. Tak połknęła.
Dasz radę?
Nie.
No to poczekaj.
Bo ta kukurydza jest tak. Zrobiła w jej taką...
Masz.
No to bierzemy ją.
No mierzymy. Ile ma?
O, to już jest siedemnastka.
O, siedemnastka, to wpuszczamy.
I to o, najgorsze, że ostatnio na tą wędkę nie brała, a teraz bierze.
No, uważaj Wojtuś, bo na drugą zaczyna się być branie. No. Mamy? Dobra. To lecimy następną.
Poszło.
No. Co to jest?
No to już jest płotka.
Ładna, ładna płotka, no.
To już jest wiele.
Ale duża.
Gruba. I krema.
Ale, ale duża jest. Tylko puknęło głęboko. Czekaj, czekaj, bo no.
Sprzęt. Sprzęt.
Przytrzymaj ją, ja wezmę ten do wyciągania. Czekaj.
Tą płoteczkę.
Ile ma? Czekaj, tu masz początek.
Dwadzieścia.
No, dwadzieścia będzie. No to pięknie, puszczaj. Wiesz?
I tylko ona się tak puszczała, nie mogę złapać.
Mhm. No to dawaj, ładnie. Puszczaj. No się płotki rządzą. No ta ładna. Masz? Poszła. Dobra, lecimy dalej. Co to jest? Znowu płotka. Ale też ładna. No to osiemnaście może.
Z piętnastka.
Znowu głęboko wciągnęła.
Staram się odhaczyć.
No spróbuj.
O.
Gdzie masz haczyk? No czekaj, ja spróbuję.
Mierzymy?
Mierzymy, no.
Oj.
Ej, ale od, od, od zera. A jeszcze do tutaj muszę zobaczyć do końca ją. O, i ma osiemnaście. No to wpuszczaj.
Myślałem, że dwadzieścia.
E, to taka jak, jak ostatnio, nie?
O.
No to dawaj, wpuszczaj. Dobra, lecimy po większą.
Ła.
Pokaż ile, ile ma, jaką miarę.
Miarka. Tutaj. Miareczkę.
Tu masz.
Tutaj. I ile ma?
No, osiemnaście. To chodź, puszczamy i uciekamy, bo burza idzie.
Osiemnastka. No.
Dalej. Szybko.
Jaki piękny leszczyk od razu po zarzuceniu wędki.
Dobra. A my uciekamy, bo idzie potężna burza.
Masz? To dalej, chodź, puszczaj go. Bo cię tutaj, ładnie cię tutaj.
Oto taki lin wleciał na grunt.
No i da dalej. No dalej, chodź ty mój gruncie. No, dalej, chodź. No.
I siupaj. Siupaj do wody.
Pięknie.
Ale
No. Niestety pogoda pokrzyżowała troszeczkę plany, a ten lin jeszcze bardziej wzmógł apetyt na łowienie. Niestety musieliśmy kończyć, ale postanowiliśmy, że wrócimy na drugi dzień. I co? Tak jak zaplanowaliśmy, tak zrobiliśmy. Co mamy?
jazgacz.
O, no to dobra, tutaj.
Odkaczysz go?
Tak. To będziesz trzymał?
Ja ci potrzymam.
I dasz jedną rękę, jest w stanie potrzymać wędkę, ja podepnę go.
Co mam jazgacza?
Na grunt.
No.
Tylko żeby cię nie ukuł. Pamiętaj.
No, ale zachoczył. Okej, to co, ja go może wypuszczę, co?
Aha, zmierzyć trzeba.
E, chyba nie będziemy go mierzyć, co? Z ile może mieć?
Z dwanaście.
No, puścimy go tu. Delikatnie. O! I nie chce lecieć. No, idziesz, poszedł. Jazgacz? To co, lecimy dalej.
Mamy chyba jaskacza.
Aha, drugi jazgacz. Dobra.
Odskaczesz go?
Tak, odhaczę.
Panie Krzysztofie? Wolisz na grunt czy na spławik? Coś jest. U mojego taty.
Nie mów, że jazgacz. Ojejku, znowu.
My nie lubimy jaskaczy. To już jest większy.
Dobrze, ale jest większy jest to. Dobra, czekaj. Ja go trzymaj, a ja go wezmę, rozplączę.
O, czekajcie.
A!
Ukłucie?
Mhm. Stój do.
To dostaniesz glizdę.
Dobra, poszedł.
Piękny jaskacz poszedł.
Lecimy dalej.
Lecimy po następny. Pierwszy w tym sezonie.
Ładny, ładny jest, no. Dobra, to idź sobie z tyłu, ja szykuję miarkę.
Pierwszy leszcz dzisiaj.
Mhm. Ładny.
Ładny.
To dasz sobie radę wyciągnąć?
Dam radę. Na pinę.
Pinkę naszego tego.
Czekaj. Nie dam rady. Chyba
Spróbuję, spróbuję jeszcze raz. Nie, mocno trzyma? To daję, spróbuję.
mocno trzyma. Myślałem, że on się złamie. Jak to? Skubany.
Czekaj, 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 stój, już stój, już się wypuszczamy.
Już cię...
Proszę.
I to jest leszczyk.
Mhm.
Około dwudziestki będzie.
O, ile będzie? Zobacz. O, dwadzieścia jeden.
Zgadłem. Zgadłem.
Ładny, no to dalej wypuszczamy.
Na pinkę.
Na pinkę.
Pierwszy leszcz dzisiaj.
Długo się, długo się bawił, no. Okej, lecimy dalej.
Poszedł.
Myślałam, że będzie trybkować.
No, ale poleciał.
Pozawicie wędki.
<laughs> No, zobacz.
Łożka.
Ale to się nie spodziewałem.
My się tego nie spodziewali.
No, to dalej. Rzuć ją tu.
Od razu było zabicie wędki.
Zmierz sobie ją, no.
Ale najpierw odhaczyć. Oj, połknęła kisielek.
Ale to, to daj tego. Daj mi ten yy, patyk, ja wyciągnę, no.
Patyk. Ją.
Mhm.
A gdzie połknąć?
Tam jest przed tym stawem. Wojtek tam jest.
Taka płotka.
No to czekaj, wezmę. Wyciągnę.
Już mam, już.
Ty, ale żeś... Jak tyś to zrobił? Musi, musiała złapać, jak skoczyło na to, ale jak ona jeszcze głęboko. Dobra, mamy.
Dobrze.
Czekaj.
Ona może mieć piętnaście centów.
Może mieć, no to dalej. Trzymam ci tak. Ile by miała? O, szesnaście.
To już nie małe.
O, on to wpuszczamy.
Taki pysk.
Pokażę ją jeszcze. Piękna, no. Dobra, to lecimy dalej. Chyba sobie troszeczkę pociągnij, bo... I przeciągnij może. Coś ty tam dorwał tak fajnie.
Było takie jedno mocne szarpnięcie.
Sosę może przeciągnij jeszcze kołowrotkiem troszeczkę. O. Zobaczymy, co będzie.
Było takie jedno szarpnięcie, widzowie. O!
Okej.
Powtórka. Roślinka.
O, ci znowu puściło.
Nie, tata. Opuszcza i do góry się to wszystko mi podała w tym ciągu.
Mm.
To nie jest jak nasza.
No, no.
O, jak opuszcza się i do góry, tata.
Mm. Zobacz, zobacz. Ej, popuszcz, pociągnij, bo ona ci... Ty, ja nie wiem, czy nie masz tam ryby.
Co? Jest.
Siedzi? Tak właśnie mi się wydawało. Co to jest?
Tak,
Jaskacz.
ale to nie wiem, kokon no, to jest.
Ja, jaskacz, jaskacz.
Ej, to już jest większy jest.
Mm, dobra.
To już jest duży.
Ale połknął głęboko, nie?
Ale połknął, połknął.
Dobra.
Głęboko.
Ja już go wyciągam.
Niestety nie udało nam się powtórzyć małego sukcesu z linem. Były same jazgarze, płotki, leszcze. No ale może następnym razem będzie lepiej.